No, witamy wszystkich, gramy sobie dzisiaj, który epizod już gramy dzisiaj? Drugi, co nie? Na S N E S-ie, na Wolfensteina trzy D. Przywitaj się może, Wojciechu.
Siema.
Może trochę podgłośnimy telewizor, żeby tak było trochę bardziej realistycznie i, i w ogóle fajniej. Na piętnastkę.
No i na szesnastkę ostatnio było. Ale ktoś M L G nagrywał to demo. Ło, ten Blazkowicz w tle w ogóle nie jest podobny do Blazkowicza prawdziwego.
Według mnie jest podobny. Dobra. V
Na pewno nie do tego z gry.
N T Czekaj, V N T L C L. No i zaczynamy drugi epizod. Nigdy, nigdy mnie nie zawiodłeś, B G, pokonałeś przerażającego strażnika Hansa, gratuluję tobie, ale Master State nie odpoczywa i my tak samo nie możemy, nie, nie, zaz-, nie możemy zaznać tego luksusu. Ich badacze budują bronie, chemiczne bronie, tak, bezpośrednio łam-, łamiąc konwencję. Musisz udać się do zamku Erlangen, znaleźć i zneutralizować ich źródło. Głową elitarnej straży jest tam Transgross. Musisz zniszczyć go, liczymy na ciebie. No wiadomo, o co chodzi. Z Transem Grossem już.
No i oczywiście bardzo podobny ten Blazkowicz z gry do tego na menu głównym.
Z Transem Grossem już walczyliśmy, tak ogólnie.
Ale chyba na pececie.
No tak, w, na P C to był pierwszy boss w Spear of Destiny. Wiesz co? Chyba wezmę sobie zaraz pilota. Gdzie jest ten pilot?
No i co chcesz zrobić?
To. Bardziej panoramiczny obraz. O kurde. Dobra.
Ja ostatnio jak tu grałem, to nie wiedziałem gdzie iść. Wtedy jak bez nagrywania graliśmy, pamiętasz?
No mniej więcej.
Nie wiedziałem wtedy gdzie tu iść.
Mniej więcej.
Aha, tutaj trzeba było iść. Tędy. W prawo chyba, nie? No, a ja tam nie zauważyłem, że tam trzeba było iść.
Zaraz sobie poradzę.
Jakbym zauważył, to by było inaczej.
Wszystko byłoby inaczej, gdyby Wojtek tylko zauważył. A, zostawię sobie.
W sumie teraz mógłbyś tą apteczkę zabrać. O, już zabrałeś. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, Mateusz, bardzo dobry wybór. Się trochę przesunę bliżej, żeby mnie lepiej było słychać. Hitler bez wąsów. Podruba.
A co ciekawe, Wojciechu, yy, Doom sześćdziesiąt cztery, czyli ta taka yy, bardzo klimatyczna część, to ona wyszła jedynie właśnie na konsolę Nintendo sześćdziesiąt cztery, która też jest od Nintendo. I wytłumacz mi to, czemu to było tak ocenzurowane, a tam taka wersja najbardziej taka mroczna yy, właśnie była na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Ja tu czegoś nie rozumiem, przepraszam bardzo.
Czy chcę powiedzieć, że hip-hopu nie słuchać?
No ja chcę powiedzieć, że tego nie rozumiem. Bardzo ładnie sobie gramy, co nie?
Sobie ładnie lecimy, nie? Jak to Mateusz powiedział jeszcze kiedyś w którymś odcinku z tych starych.
O nie, ale się nie fokusuje, o Jezu. Przepraszamy, no takie... Takie są...
No teraz też się nie sfokusowało przez chwilę.
No przepraszamy, tak się nagrywa sprzed telewizora, co nie?
Teraz też nie. Coś się nie chce teraz sfokusować. Teraz już dobrze jest. Doskonale!
No i już znów źle.
Weź sobie może broń zmień.
Wiecie co? Ja to przybliżę trochę.
Weź sobie może broń zmień.
Dobrze, zmienię sobie. Idziemy do wyjścia już. Kod to mm, R, C, T, Y, L, D, T. A, dobra, to
Dobra, już.
już. Już, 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 już. Gdzie my jesteśmy? Aha, wiem. Już wiem.
Idźcie wszyscy. Wyrzutnia jest bardzo dobra na bossa. Zostawimy sobie ją.
Czemu w wersji konsolowej Blazkowicz nie jest rudy?
No według ciebie jaki to kolor włosów?
Dla mnie to jest blond moim zdaniem, bardziej niż rudy.
A według mnie jest rudy.
Psychicznie. A no zapomniałem, rudy to nie jest kolor, tylko to jest stan umysłu, no tak. Zgadłem, Mateusz?
Chyba, chyba jednak to jest kolor włosów.
A. Czyli co ty chcesz powiedzieć teraz?
I co? Widzisz, jak M L G gram?
Ty nigdy nie byłeś prawdziwym M L G.
Nie, czemu?
Ty już dobrze wiesz, czemu klucz tam miałeś. Nie idziesz? Nygu?
Pa, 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 jak się nie fokusuje, co za...
Jebnij tym o ścianę, to się sfokusuje, będzie git.
Fokus. Przepraszam, taki, taki odruch. Otwieram drzwi, od razu strzelam. Sto! Sto! Dobra, czekajcie, mamy dwa klucze. A teraz gdzie mamy iść? Pytanie takie. Yy. Tu nie było żadnych drzwi. Gdzie tu, gdzie tu iść? Where go?
Tutaj nie, tutaj dojdziemy tam. A, jednak tu jest.
Ale to było szybkie, ło.
No, trzy, trzy i pół minuty prawie. R N H V B R. Taki kod. Ktoś zadzwonił do drzwi, a my sobie lecimy dalej. Gin.
Zauważyłem, że tu się troszkę mniej ginie niż w wersji pecetowej.
No ogólnie jakaś taka łatwiejsza. Gramy. Tutaj da się wybrać trzy poziomy trudności. W wersji posta-, w wersji normalnej, no tak, gramy na normalnym.
My na, na, na normalnym gramy chyba.
W wersji pecetowej były cztery poziomy trudności do wybrania. I y, to są poziomy tutaj easy, normal, hard. Takie, takie podstawowe nazwy. A szczur. A tego, co ja mówiłem, a my gramy na, na normalu, tak jak już Wojtek zauważył.
Jeszcze tylko brakuje zwykłego strażnika.
Żebym nie zabił jednym ciosem. No, nie, nie mów, nie mów, bo tutaj może zaraz ktoś nam wyskoczyć i, i będzie...
Patrz prawo, patrz prawo.
Przy, przykro mi będzie. Zobacz w prawo, patrz w prawo. Nikogo tu nie ma. A, a tu zaraz taki strzał w plecy właśnie.
I plecy też patrz.
Kurde, mi się zdaje, że gdzieś tu był do zdobycia już młotacz płomieni, a jego tu...
Młotacz płomieni?
Młotacz, nie.
Młotacz.
Miotacz. A ja go tu nigdzie jeszcze nie widzę, tylko ciągle te wyrzutnie rakiet zdobywam. Coś mi tu nie pasuje. Chciałbym, chciałbym wam tak pokazać, jak wygląda ten miotacz płomieni. Może potem go zdobędziemy.
Ale ci pocisnął.
Eee, eee, beka.
Jednym strzałem. E, pedał.
Eee, beka.
Wiesz, co zrobił ten pedał?
Już się sprzedał. Nie ma żadnego...
E, e, sprzedał.
Nie ma żadnego sekretu.
Tam wróć się, tam miałeś apteczki.
Gdzie?
No tam, gdzie, skąd wyszedł, przyszedłeś tutaj? Z tego pokoju jakiegoś wyszedłeś.
No właśnie, to może byś pamiętał, gdzie był ten pokój. Ja nie...
Prawo, prawo patrz.
No wiem, gdzie, gdzie on był.
Prawo patrz i spróbuj tu. To co mówiłeś, że nie pamiętasz?
No bo mówiłeś mi, wróć się, tam miałeś apteczki. No, właśnie nie widzę.
Tu były gdzieś.
No wiem przecież. Jakiś problem jeszcze masz?
Nie widzisz? No. Tak to się robi.
Bardzo pięknie. A, przepraszam, jeszcze zobaczę tu. A, klucz. Potrzebny mi klucz. Tu jest klucz, już go widzę. Trochę śmieszne przy takiej grafice, już go widzę. Widzicie, tam już jest, tam w interfejsie. To tak, tak się to nazywa, interfejs? To jest interfejs?
Tak!
Jo. O kurde.
A jest jakiś dźwięk przy zdobyciu miniguna?
Jakiś tam jest. <laughs>
Ja myślę, nie ma takiego fajnego na pececie.
Takiego epickiego, co nie?
Ta.
Wojtek, uspokój się.
Zabawa. Dobra, dobra, idziemy. Nie. Spokojnie, trzeba tam dojść, nie? Nie? Dobra.
To będzie... Ale wallhack!
I co teraz zrobisz, Mateusz?
Nie wiem, czekaj, jak teraz tu zacznę... Zacznę z pistoletem. A, to zrobimy tak.
Ale epicko.
Ale kulka, ja.
No i ten Blazkowicz w ogóle nie jest podobny do tego z gry. Ten tutaj, co jest w tle. Jakim trzeba być głupim, żeby mówić, że on jest podobny.
Takim jak ja.
Mm.
Nie, nie taki. Co, co się już ze, ze mnie się śmiejesz?
Ze mnie.
R N H, V B, V.
To tutaj?
No, tylko jakoś dziwnie zaczynamy z siedemdziesięcioma dwoma nabojami tylko. O.
Ja to naprawię! Mordę!
No czekaj tam! Chwilowa przerwa. Zapraszamy na kawę. Chwilowa przerwa techniczna, co nie tu. Yy. Ale zaraz wracamy do was yy, w pełnym... Yy. Co w pełnym? W pełnym czym? Yy, no, w pełnych emocjach z...
Kurde, niby siedzę i nic nie robię, a kurde mi noga zdrętwiała, nie wiem od czego.
Bo na niej siedzisz.
Nie siedzę na niej.
Tu, tu. Magic.
A może?
Może Harry Potter. I już jesteśmy z powrotem. Yy, tak.
O, Mateusz zgolił wąsa. Jest progres.
Ja golę wąsa.
Ja też. Nie widzisz?
Dobra, koda trzeba wpisać, bo nam się bateria w kamerze rozwali, tak jak ostatnio.
Rozwali?
<laughs> Znaczy rozładuje. R N H V
Co jest?
B R. No to co, gramy?
Pomogę ci.
O, rozwaliłem dwóch? Wojtek, zostaw tego kałacha. Wojtek się bawi kałachem zabawkowym takim.
W końcu przecież wszyscy jesteśmy dziećmi.
Nie, muszę z jednej ręki strzelać.
Ale czemu ty strzelasz z A K czterdzieści siedem, jak ja mam jakiegoś mini, miniguna?
Bo moc jest taka sama. Tylko tak ci się wydaje, że jest inna.
Aha, tylko mi się wydaje, tak?
Nie sztuka jest strzelać z minigana dwoma rękami.
Sztuka jest strzelać z jednej ręki.
Tak jak ja to robię.
Ja chcia-, chciałbym zdobyć wyrzutnie rakiet, one by mi się bardzo tu przydały.
Dobra, no, no skopię ich zjadę. Pomogę ci trochę.
Dziękuję. Ale czy... No nie, nie, nie tu. Czemu ja się wracam? Ale czy zasługuję na tą twoją wielką pomoc? Chodźcie.
Odblokowałem już umiejętność na szybkie przeładowanie, wiesz?
Widzę progres. Fajnie, że w tej grze nie ma czegoś takiego jak odblokowanie umiejętności na szybsze przeładowywanie.
Dobrze, ale skąd wiesz, czy ja w ten, czy ja gram akurat w tą grę teraz? Może ja gram teraz, tylko ty o tym nie wiesz. Ale w inną grę. Może w mojej grze się odblokowuje umiejętności, a ty o tym nie wiesz. Zaraz dostaniesz z kolby w y, nos.
Nos. Tak. A właśnie, zdobyliśmy już wyrzutnie rakiet, co nie? Wojtek, idź stąd, bo zaraz mi wejdziesz w obraz. A wiesz, Wojciechu, czemu w tej grze nie ma czegoś takiego jak umiejętność przeładowywania?
Ale ja nie gram w tą grę teraz. Już ci to powtórzyłem. Może ja gram w inną teraz.
Oni tu przyjdą. Jest! Ale fajnie. Bo tutaj się nie przeładowywuje broni właśnie.
Ale ja przeładowywuję, bo ja nie gram w tą grę, już ci to powiedziałem teraz. Nie słyszysz?
Słyszę.
Może ja gram w inną, tylko ty o tym nie wiesz. Wbijaj tam.
Sekrecika jakiegoś może.
W tej grze nie ma sekretów.
Nie ma. Są.
Coś mówiłeś jeszcze?
S C D Q F N.
Jakie ty tu masz gry?
Wojtek sprawdza gry na mojej półce, a my sobie lecimy dalej. Yy, tak, mm, bierzemy apteczkę, co nie? Rzecz, pod, rzecz podstawowa. Apteczka. Tu będzie dużo kolesi, bardzo, bardzo dużo. Wojtek, nie wchodź mi teraz w obraz, bo, bo zginie tu wiele Niemców w tej grze. Już? Wszyscy? Tutaj właśnie to jest już walka, w tej, w tej planszy jest już walka z tym bossem Hansem Grossem, a my sobie właśnie idziemy.
O, Mateusz, jakie rapsy ciśnie tutaj.
Jakie rapsy.
Nie zrozumiesz.
Mm, nie zrozumiem.
Bo jesteś rudy.
Jestem za głupi, żeby to zrozumieć to.
No i, i rudy przy okazji.
O tu, tu czekaj! Już jest tu ten trans cały.
A to już ci nie pomogę.
I po nim. A te całe kluczyki tutaj, co pozbierałem, ten kluczyk srebrny, to jest po to, żeby tu sobie wejść po apteczkę. I też po to, żebyś sobie wejść do pokoju z amunicją.
Czemu, Mateusz, ten twój karabin ma nazwę Wejbao?
Bo może coś we i bao. A tutaj mamy, o, minigun z plecaczkiem.
Plecaczek!
Ej, ale weź sobie lepiej zbierz do tego.
Do, do tego.
Tak. No tak, tak.
No, a ogólnie to tutaj, jeśli sobie przypominacie, tutaj w takiej prze, prze, podobnej planszy, to jest przerobiona trochę, walczyło się z Otto Giftmacherem, to taki ten boss w, w czwartym epizodzie zwykłego Wolfensteina trzy D, taki biały. A my już prze, przeszliśmy grę, znaczy kolejny epizod, co nie? I zapisujemy sobie kod S N K L F N i żegnamy.
Mateusz, mam to zrobić?
Żegnamy się z Państwem, życzymy Ci miłego dnia. Wojtek, weź przestań już. Kurde, jesteś głupi.
O, jeszcze żyje, trzeba go dobić.
Jak go walniesz, to go, to cię rozwalę. Dobra, my kończymy, bo tu już Wojtek zaczyna świrować i widzimy się w kolejnym parcie. Cześć.